Witam Was, zodiakalne raki, bardzo, ale to bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Czytanie na miesiąc październik. Przypomnę formę czytań miesięcznych na moim kanale. Energie najważniejsze miesiąca plus karta rada dla Was. Miłość dla singli, miłość dla osób w stałych, stabilnych związkach oraz praca i finanse, Wasz rozwój. I zachęcam Was, kochani, do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, jak i do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, to śmiało udostępniajcie. Jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to zapraszam do kontaktu. Wszelkie informacje w opisie pod filmem znajdziecie. I warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych czytań i przekazów na pewno odnajdziecie dla siebie. Ja przechodzę już do Waszego horoskopu na październik. Raczki, patrzymy, co u Was w październiku, jakie energie nadchodzą i co tu się będzie działo. Już patrzymy. I patrzymy. <clears throat> Mamy księżyc, piątka kielichów i równowaga. Wyjście z jakiegoś <clears throat> stanu takiego, który Was wytrącił z równowagi całkowicie. As buław. Nie wiem, czy jesteście po jakichś rozstaniach, może jakieś okresy żałoby, bądź takich zakończeń w Waszym życiu. <clears throat> Single. Mamy czwórka buław, paź kielichów. Proszę, jaka miłość tu kwitnie. Dziewiątka kielichów. Single, otwierajcie się na miłość, bo coś tu się szykuje. Nie wiem, czy jakaś impreza nawet nie, która Was połączy, albo wspólnie gdzieś pójdziecie na jakąś imprezę. Partnerstwo stałe, stabilne. Jakie energie? Mamy czwórka monet, dwójka kielichów i rycerz mieczy. Praca, finanse dla Was, u Was, przy Was. Praca, finanse, drogie raczki.
Patrzymy. Siódemeczka monet, mamy asa kielichów i <clears throat> czwórka mieczy i ósemka monet, czyli pracowicie bardzo. Dużo się dzieje, dużo trzeba robić, dużo trzeba wychodzić, ale tak naprawdę psychicznie troszkę tutaj jakbyście podupadli, drogie raczki. Mam takie jakieś, wiecie, sytuacje niefajne, nieprzyjemne troszkę. Dlaczego? Bo wychodzi jakaś ukryta prawda. Ktoś coś ukrywał, czyjeś intencje wychodzą na jaw, wiecie. Księżyc odsłania to, co ukryte tak naprawdę, czegoś się nie spodziewaliście, a może na co też nie byliście przygotowani do końca początkiem miesiąca i niestety wychodzi. Jest tutaj jakieś takie cierpienie, jest troszkę poczucie straty, może ktoś Was oszukiwał, może to się tutaj jakby wypłynie na wierzch, tak jakby mogłoby być tak, że ktoś Wam coś mówił, tak, bądź pożyczał jakieś pieniądze, okaże się, że te pieniądze są stracone, że tutaj nie szło na żadne inwestycje, czy że ktoś nie ma Wam z czego oddać, bo jest bezrobotny. To taki przykład przyszedł mi na myśl, ale chodzi o takie, wiecie, sytuacje, w których byliście połączeni jakoś uczuciowo do kogoś, może mieliście jakiś taki współczucie, tak, miłość, słabość i ktoś to wykorzystywał po prostu i teraz jakby te kielichy się rozlewają, jest takie, kurczę, przykro, tak, no serce krwawi, jakby nie patrzeć, no bo jednak ktoś się niefajnie wobec Was zachował. Niemniej jednak pamiętajcie, że no, to, co straciliście emocjonalnie, czy tam finansowo nawet, to stracone, tak? Ale nie znaczy to, że nie ma już żadnej perspektywy dla Was, tak? I nie ma żadnych jakichś takich pokrzepiających energii wokół Was, bo one są. Ja bym powiedział, że do końca października Wy przetrawicie tą sytuację, bo ona będzie miała dość duży odcisk na Waszej psychice. Będziecie to przeżywać, bo to są jakieś lęki, obawy, chociaż bardziej lęki mi się pokazują, jakieś takie strachy, ale też niedowierzanie i smutek ogromny, tak? Ale wchodzicie w równowagę końcem miesiąca, więc wszystko sobie poukładacie w głowie, w sercu. I powiedziałbym, że w jakichś sytuacjach, w których nadziała się niesprawiedliwość, sprawiedliwość wróci po prostu dla Was. A karta rady As buław. Działać, nie czekać, nie zwlekać, nie zwijać się, bo tu też ktoś może Was negatywnie nastrajać, bądź Was kopać, wiecie? Albo właśnie taki pseudo przyjaciel, ktoś fałszywy się może bardzo okazać. I tak naprawdę ktoś Was tak jakby specjalnie wprowadzał w jakiś taki stan, bo chce wykorzystać moment, albo chce czekać na moment, aż wy się w czymś poddacie i zatrzymacie całkowicie właśnie. A tu karta As buław mówi: nie zatrzymuj się, bądź też idź w nowe pomysły, bo tak jakby ktoś może ci ukradnie jakiś pomysł, tak? Bądź jakąś ideę, tak? Jakiś plan, ale nie oznacza, że nie ma innego, bo jest jakiś plan B, plan C, tak? Kolejny każdy As buław, czyli on mówi o tym nie działać, nie czekać, nie zwlekać, iść za ciosem, iść za nowym pomysłem, iść za jakąś inną wersją. Może też jakieś kwestie związane z konkurencją tutaj, ale mam wrażenie, że to będzie jakieś nieczyste zagranie po prostu z czyjejś strony, które negatywnie się odbije na Was, ale widzicie sęk w tym, żeby się nie poddać i nie zamknąć, ale wchodzicie w równowagę, więc wszystko wróci do normy, przetrawicie, przepracujecie i odbijecie się od tego dna psychicznego, że tak to powiem, ale As buław jakby w dalszym ciągu mówi, żeby tutaj nie zaprzestawać jakichś działań, żeby iść w nowe pomysły, w nowe inspiracje, bo tak jakby nie wszystko jest stracone i też w jakiejś kwestii się nie poddawać, tylko działaj, działaj, ciągle bądź na tym ogniwie. Mimo wszystko, drogi raczku. Single, piękne karty na miłość, nowa miłość tu mi się pokazuje. Nowy jakiś już w sumie tak naprawdę nowa jakaś osóbka się już może przy Was kręcić, bo to jakby wspólne wyjścia, wypady. Ktoś taki mi się pokazuje z kimś, często gdzieś wychodzicie, coś robicie. Oczywiście dla innych to dopiero może się pojawić, pokazać, jakbyście wyszli gdzieś na jakąś imprezę, nawet się nie spodziewacie, a kogoś tam poznacie. To jakby wspólne jakieś wyjście razem, idziecie nie znając się, a wychodzicie znając się i coś zaiskrzy i coś fajnego tu się będzie rozwijało. Ogólnie dużo wyjść mi się pokazuje, takie bujne życie towarzyskie, drogie single, więc ja bym nawet nie skupiał się na jednej osobie w tym czytaniu, bo oczywiście ta osoba tu mi się pokazuje i gdzieś mi się odznacza, ale mam wrażenie, że więcej tutaj będzie takich wyjść, wypadów, ale to też chodzi mi o zwykłe znajomości, bądź jakieś przyjaźnie, bądź jakieś rodzinne też wydarzenia, wyjścia, wypady. Także dużo, jeśli chodzi o Wasze życie socjalne, naprawdę dużo będzie się działo, dużo możliwości do poznania nowych osób, ale tutaj ta jedna konkretna mi się pokazuje, z którą coś może zaiskrzyć i gdzieś tu coś się będziecie spotykać, idziecie na randkę, zaiskrzy i fajna energia się będzie utrzymywała i tak sobie możecie tutaj dalej gdzieś wychodzić, poznawać się, robić jakieś fajne rzeczy wspólnie razem, no randkować po prostu, tak? Ale tak mam wrażenie, że ponad tym, poza tym jeszcze jakby inne atrakcje Was czekają, związane właśnie z życiem socjalnym, z rodziną, ze znajomymi tutaj, więc będzie się działo, single, dobry czas na przyciągnięcie tej fajnej osóbki, chociaż u niektórych już ta osóbka może być i tutaj coś się fajnego zacznie rozwijać. Może nie na od razu, że na początku, wiecie, deklaracji, ślub i zaręczyny, ale bardzo duży potencjał na to, żeby się to przerodziło w coś poważnego. W związkach ważne będą pieniądze, kwestie pieniędzy, kwestie, tematy pieniędzy właśnie. Tutaj powiedziałbym, że relacja jest stabilna, jest bezpieczna, nic się tu złego nie dzieje. Wręcz powiedziałbym jakieś wypady, wyjazdy, taka randka chociaż we dwoje, może Was, nawet jeśli jesteście kilkuletnim małżeństwem czy związkiem, to tutaj może Was pokusić o to, żeby gdzieś wspólnie razem wyjść, pójść na randkę, zrobić coś po prostu dla siebie, ale wspólnie, tak? Wasz czas, wasz moment, wasze wyjście we dwoje i może też zbieraliście pieniądze na to, żeby móc gdzieś wyjechać, coś zrobić fajnego wspólnie i to się uda, jest wyjazd, jest droga. Tutaj uważać na jakieś, wiecie, impulsy z zewnątrz, słowa z zewnątrz, bo takie słowa zazdrości, ktoś taki może nie pomyśleć, a coś powiedzieć i tak mam taką energię w rycerzu mieczy, że ktoś jakby tutaj może nie do końca był sprzyjający, bądź nawet trochę zazdrosny. Nie wiem, czy o to, że uzbieraliście sobie pieniądze, chociaż to ciężką pracą zarobione, tak, więc o co chodzi, ale jakieś takie zazdrości mogą się tutaj pojawić ze strony zewnętrznej. No, sęk w tym, żeby się temu nie poddać, tak? A niemniej jednak, bo ktoś zobaczy, że Wam się, nie wiem, wiedzie, albo nawet nie musi Wam się nie wiadomo co wydarzyć w życiu. Sam jakiś wyjazd, projekt, coś sobie fajnego zrealizujecie, zrobicie dla siebie, może nawet jakieś wspólne zamieszkanie razem dla niektórych, mimo że byliście lata w związku, może dopiero teraz się na to zdecydujecie, bo na przykład pieniądze, finanse nie sprzyjały, a teraz coś sprzyja, można coś zrealizować, zrobić i to jest fajne, to jakby pogłębia Waszą więź, ale z zewnątrz niestety pojawia się, wiecie, takie uszczypliwość i zazdrość po prostu. Zawodowo, finansowo, super energetyka, nowe pomysły, as kielichów, czyli coś, co daje Ci szczęście, radość, długo oczekiwane plony, które przychodzą do Ciebie w tym miesiącu, powiedziałbym. Coś zacznie kiełkować, coś zacznie się dziać, ale taka spokojna energia, nie że w gorącej wodzie kąpani i nie wiadomo za co się wziąć, co ręce włożyć. Powiedziałbym, że wręcz jest takie opanowanie, jest taka wiara w to, że wszystko idzie i jest tak, jak ma być. Plony ciężkiej pracy, jakieś sprawy zaczną tutaj, wiecie, w końcu ruszać z miejsca, co też jest dobre dla Was. Jakieś nowe energie, korzystne, fajne. Powiedziałbym, że takie sprzyjające energie od losu też dla Was. Coś, co warto przyjąć, coś, co warto wziąć. Też jakieś takie projekty, może kursy, wasze jakieś takie plany na to, żeby coś sobie tu zrealizować fajnego i to też jakby psychicznie dla Was jest dobre. Dlaczego? Bo dotyczy to czegoś, co lubicie, co jest Waszą pasją, co jest powiązane z Waszym serduszkiem, tak? Czyli tutaj jakimś takim projektem przykładacie się 100% siebie, ale daje Wam to też szczęście i poczucie spełnienia. Czwóreczka mieczy pod koniec właśnie, nie wiem, czy jakiś wyjazd się nie szykuje, może być jakieś zwolnienie, jakiś urlopik, nawet nie musicie wyjeżdżać, tak? Ale możecie mieć po prostu kilka dni wolnego, żeby odpocząć. Ja bym powiedział, że finanse, praca, spokojna energetyka, nic się złego nie dzieje, wszystko jest tak, jak być powinno. Co ma kiełkować, będzie pomału kiełkować w swoim czasie. Pieniądze są. Jest taka po prostu fajna, spokojna energia, ale ona jest po prostu potrzebna tutaj. Ósemka monet na spodzie talii, czyli wszelkie jakieś projekty, sprawy, które trzeba ogarnąć, ogarniesz, załatwisz i zrealizujesz, więc tutaj o to martwić się nie musisz. Nie widzę żadnej blokady pieniędzy, nie widzę biedy. Zawodowo bezpiecznie jesteście. Ja bym powiedział, że coś się będzie tutaj rozwijało, gdzieś pomału będzie kiełkowało, czy jak jakieś Wam się marzą awanse, czy też zmiany, bądź jakieś dodatkowe projekty na własną rękę coś, to tutaj pomału coś zaczyna kiełkować i się dla Was tworzyć fajnego. Ale mam wrażenie, że zanim to wszystko tak ruszy porządnie, to jeszcze będzie jakiś taki okres zastoju, spokoju, wypoczynku. Drogie raczki. I tak to widzę dla Was, jeśli chodzi o październik. Cudowne energie, więc korzystajcie z tego, co najlepsze dla Was. Raz jeszcze Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, to śmiało udostępniajcie. Jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to zachęcam do kontaktu. Wszelkie informacje w opisie pod filmem.
Pamiętajcie o tym ascendencie, żeby sprawdzić i też warto rozejrzeć się po kanale, bo ciekawe czytania, przekazy znaleźć możecie. Wspaniałego miesiąca, wszystkiego co najlepsze, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.